Poranek Radia TOK FM.
A jak pan ocenia zdolność negocjacyjną pana ministra Kalemby na takim, powiedziałbym, polu międzynarodowym? Da radę sobie w Brukseli?
Musi spróbować. To nie jest łatwy odcinek, tym bardziej, że pan minister zaczyna w takim momencie, kiedy polski rząd jest krytykowany za to, co się działo w Agencji Rynku Rolnego, za tak zwany nepotyzm, za zatrudnienie ludzi z klucza partyjnego, bo przecież Komisja Europejska przesłała nam list ostrzegawczy, że tak robić nie powinniśmy i żąda wyjaśnień, a to oznacza, że te pierwsze tygodnie, miesiące zamiast skupić się na pracy merytorycznej i wyciąganiu od Unii Europejskiej, z Komisji Europejskiej dokumentów, instrukcji, propozycji związanych z dopłatami, z pieniędzmi, negocjacje, no będzie musiał minister się na pewno tłumaczyć. To Unia Europejska, Komisja Europejska, Rada, inne państwa członkowskie, no to są doświadczeni strategzy i oni wiedzą, że lepiej zadawać pytania niż na nie odpowiadać, więc na razie zadają, musimy wyprzedzić. Pan minister nie ma tu doświadczeń, co mnie martwi, też jest problem ze wsparciem ze strony premiera, jak słyszymy. A negocjacje wspólnej polityki rolnej, kształt tej wspólnej polityki rolnej zależy nie tylko od ministrów rolnictwa, ale od premierów, od wszystkich rządów, które muszą się porozumieć z Komisją Europejską i z nami, z Parlamentem Europejskim. W parlamencie będzie miał wsparcie, na pewno, bo my chcemy silnej wspólnej polityki rolnej, choć pewnie ja mam inną wizję, inną będę proponował rozwiązania niż PSL, niż pan minister.